Mit numer 3. Obrazowanie. Bardzo często pacjenci na samym początku, jeśli cokolwiek ich boli, czy to plecy, czy bark, kolano i tak dalej, to pierwsze, co myślą, to do ortopedy i na zdjęcie. Na zdjęcie rezonansu czy RTG, cokolwiek, żeby było na obrazie, żeby było widać, co jest uszkodzone. A tak jak mówiliśmy, przy niespecyficznych bólach pleców nie jesteśmy w stanie określić, co jest konkretną przyczyną. Na obrazowaniu to też się nie zmienia. Obraz nam pokaże wszystko, co się tam znajduje, co niekoniecznie jest skorelowane z naszymi objawami. A co za tym idzie? Dostaniemy taki obraz, powiedzmy, z rezonansu, jako pierwszy krok naszego postępowania. No i następnie pójdziemy z tym obrazem, żeby nam przeanalizował ortopeda czy fizjoterapeuta i powiedział, co tam się dzieje. I wyjdzie nam, że mamy krzywy kręgosłup, że mamy zmiany zwyrodnieniowe, że mamy wypuklinę. I teraz, co tutaj jest przyczyną naszego bólu pleców? Prawdopodobnie nic. Ale już tutaj pacjent będzie sobie myślał, że ma krzywy kręgosłup, że wszystko jest z nim nie tak, co nam tylko osłabi proces rehabilitacji, dlatego że już na starcie będzie miał negatywne nastawienie i dużo obaw, co opóźniają rehabilitację. My chcemy jako fizjoterapeuci też nastawić pozytywnie pacjenta do rehabilitacji.